Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, moi kochani. My to sukces, moi drodzy. My to kurwa jebany sukces. Ej, pokaż, stary, y, się w koszulce sukcesu. Ja pier... Ja pierdolę.
My to sukces. Jebać fame, pierdolić ich. Nowy dres, stylowy fit. Pierwsze pięć minut.
A ty wyglądasz jak taki naprawdę Europejczyk, nie? Nie będę ukrywał tego, że on wygląda w tym naprawdę dobrze.
Czekaj.
Przyłóż do swojej zajebistej szyi y, zapaśniczej. Nie no, kurwa, wesele jak chuj, nie? Jeszcze pięć minut. Piękna płyta. Mąż, słuchaj w pandzie.
Dzięki.